Jak obsługiwać kasowy P I T w K P I R w rachmistrzu nexo, nexo PRO? Program Rachmistrz nexo, a także nexo PRO w pełni obsługuje tak zwaną metodę kasową P I T. Zgodnie z tą metodą przychody oraz koszty stanowiące podstawę obliczenia podatku dochodowego co do zasady powstają w momencie zapłaty. Jeżeli zostałeś uprawniony do korzystania z metody kasowej w podatku dochodowym, w module Konfiguracja odszukaj pozycję Okresy rozliczeń P I T. Kliknij Dodaj i określ początek rozliczania podatku dochodowego metodą kasową. Następnie kliknij Zapisz, aby wprowadzić nowy okres do programu. Od tego momentu zapisy wprowadzane do Księgi Przychodów i Rozchodów będą domyślnie oznaczane jako metoda kasowa P I T. Zapisy z aktywnym znacznikiem metoda kasowa P I T prezentują się inaczej niż standardowe zapisy. Uzupełnij numer dokumentu źródłowego, wskaż podmiot oraz ustaw daty, datę zdarzenia oraz wystawienia. W sekcji wartości zapisu dokonaj wyboru kolumn, a następnie podaj kwoty. Dodatkowo dla każdego wiersza możesz uzupełnić opis zdarzenia oraz uwagi. Zapis kasowy koniecznie musi być powiązany z rozrachunkiem. Rozwiń pole rozrachunek i określ jego typ. Jeżeli w systemie istnieje już odpowiedni rozrachunek, podłącz go. Jeżeli nie, utwórz nowy. Powiązanie zapisów w księdze z rozrachunkami umożliwia kontrolę momentu zapłaty, a tym samym uwzględniania zapisów w podatku dochodowym. Data zapisu dla danej pozycji w K P I R wyznaczana jest automatycznie na podstawie rozliczeń rozrachunków, decyduje o momencie powstania obowiązku podatkowego i nie może być edytowana ręcznie. Zapisom w K P I R nie są nadawane numery porządkowe, dopóki powiązane z zapisami rozrachunki nie zostaną rozliczone. Wartości takich zapisów nie są również uwzględniane na wydruku K P I R i w raportach. Rozrachunki możesz rozliczać bezpośrednio z poziomu modułu K P I R. Zaznacz dany dokument na liście, a następnie z menu kontekstowego wybierz opcję Rozlicz oraz preferowany sposób rozliczenia. Rozliczonym pozycjom program przypisuje datę zapisu oraz nadaje im numer porządkowy. Dokumenty rozliczane częściowo figurują w Księdze Przychodów i Rozchodów w podziale na część nierozliczoną oraz poszczególne płatności. Otwarcie któregoś z zapisów w księdze powoduje wyświetlenie dokumentu źródłowego, w którym w sekcji wartości zapisu wykazane zostają wszystkie pozycje. Data zapisu decyduje, w którym miesiącu rozliczona pozycja uwzględniona zostanie w zaliczce P I T, na wydrukach K P I R, a także w raportach, na przykład informacji zbiorczej.
W programie dostępny jest specjalny widok P I T kasowy nierozliczone, w którym prezentowane są zapisy w księdze podlegające metodzie kasowej, które nie zostały jeszcze rozliczone. Ułatwia on kontrolę dokumentów oczekujących na zapłatę oraz opłaconych częściowo. Obrazy księgowe dokumentów handlowych pochodzących z subiekta nexo oraz nexo PRO zawierają informację, czy dokument podlega kasowej metodzie rozliczania P I T. Wzorcowe schematy dekretacji w Rachmistrzu dotyczące metody kasowej są skonfigurowane do obsługi kasowego P I T. Posiadają odpowiednio ustawiony warunek wyboru dokumentów, a data zapisu w przypadku kasowej metody rozliczania P I T wyznaczana jest na podstawie rozliczeń. W efekcie przy automatycznej dekretacji tworzony jest zapis w K P I R z ustawioną metodą kasową P I T. Program podłączy rozrachunek do zapisu, jeśli na podmiocie działa program Subiekt nexo lub nexo PRO, a w przeciwnym wypadku utworzy dla niego nowy rozrachunek.